Dzień dobry, z tej strony Piotr RadioCar. Dziś oddajemy Porsche 911 model 992, w którym zrobiliśmy nagłośnienie i kamerę cofania na oryginalnej strefie. System zainstalowany to wzmacniacz z procesorem Match 10 DSP. Do tego kombinowany zestaw woofery 20 mm Gladena, robią fajny kick. Głośnik centralny Match Audio Fisher od BMW. Głośniki sredniotonowe od Mercedesa Match i głośniki wysokotonowe od BMW. Do tego skrzynka z tyłu uzupełniająca niskie częstotliwości Helixa. Bardzo ładnie się wkomponowała. Wszystko zostało w seryjnych miejscach. Efekt muzyczny jest naszym zdaniem jeden z lepiej grających akustycznie samochodów, jaki robiliśmy. Naprawdę jest bardzo szeroka scena, wypuszczona głęboko w środek deski. Wszystko zostało w seryjnych miejscach. Jest czysto, głośno, wyraźnie, dynamicznie. Naprawdę fajne granie. Myślę, że klient będzie zadowolony. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie odbierał. Zapraszamy na montaże w RadioCar.